Ośrodek Terapii Uzależnień Oaza jest ośrodkiem o podwyższonym standardzie, posiada status placówki medycznej i bezpośrednio podlega pod Ministerstwo Zdrowia. Został wpisany na listę bydgoskiego wojewody, spełniając wszelkie wymogi dotyczące placówki odwykowej. W ośrodku zatrudnieni są certyfikowani specjaliści terapii uzależnień, terapeuci, ratownicy, lekarze i konsultanci w dziedzinie psychiatrii uzależnień. Jesteśmy przygotowani do pełnej 24-godzinnej obserwacji medycznej, aby złagodzić stany zespołu odstawiennego. W wyniku doświadczeń ośrodek obejmuje swoją opieką małoletnich i ich rodziny przez kontakty indywidualne, terapię grupową i rozmowę z psychologiem. Prócz ramowego programu podążamy za pacjentem, szukając jego pozytywów.